Great Circle kojarzy z wielkim okrążeniem dookoła twojej mamy, ale to pomińmy. Ten wąs niejedną pizdą trząsł.
Nie wiem, ale mam ochotę.
Panie, panie, nie strzelaj, proszę. To też moje dzieci. Czy ty przeszukujesz?
Mam... Tak, mam sekretnego messengera, który mi messengeruje.
Gorące mamuśki w twojej okolicy.
Wiesz, co się liczy?
<laughs> To, że tydzień okrąża twoją mamę.
Trzymaj go i powiedz, że jego
Czekaj, czekaj, czekaj! Proszę pana, proszę pana, pana syn pa... Przepraszam. Dzicz i dżungla.
Sperma, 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 sperma.
Przestań ze spermą! Jeżeli, jeżeli wyjdzie jakiś F NAF, oficjalny, duży F NAF nowy, i ja go nie nagram, to prawdopodobnie znaczy, że nie żyje. Że twoja mama pracuje jako fryzjer, ale nie korzystałem z tych usług. Nie. Przepraszam! Plany na P G A? Masturbacja. No, to jest Henry. To jest Henry. Przywitajcie się z Henrym? A to nie wiem, to, to, nie, nie, to nie jest, to nie, no, nie, nie do mnie należy Henry, tylko do ciebie. Ty mi powiedz, czemu on jest brudny. You dirty little motherfucker, you dirty little nasty little piece of shit. <laughs>